Najgorsze jest to, że Cyberpunk miał dużo lepszy start niż Wiedźmin 3, a Wiedźmin 3 stał się takim światowym hitem, że jakby Cyberpunk był nawet po prostu niezabugowany, to ludzie by pokochali tą grę, nie? Bo widać, ile ona ma obrońców teraz, jakby jak jest wypuszczona w bardzo złym stanie.
Nie, no może pewnie poczekam, jak wszyscy teraz narzekają na jakieś patche, jeśli to cokolwiek da.
Kupuj akcje CD Projektu, bo się teraz opłaca zamrozić na kilka miesięcy, aż zapowiedzą online do Cyberpunk albo Witchera 4. Witcher 4 jest zapowiedziany, akcje CD Projektu już mam kupione, trochę już sprzedanych.
<laughs> Wszystko już jest.
Kurwa, już wszystko jest rozegrane, mordo. Już ja na Cyberpunku do przodu wyszedłem, także... I moi tak pokochają. Nie wiem, pierwsze wrażenie się bardzo liczy, nie?
No, Warcraft z tego roku to jest idealnym <laughs> przykładem tego, już z Fizzem rozmawialiśmy o tym.
Memem.
No.
A co, a teraz Warcraft jest już...
No już jest fajny teraz, bo czytałem te komentarze, to jest fajne, ale nikt już tego, wiesz, większość ludzi już oddała gierkę, że tak powiem, na półkę.
Tak? No. Już byli... Minęło zainteresowanie.
No. Bo i naprawdę jak dostali ten hejt, ten Blizzard, to się tam wzięli za to. No ale co z tego, jak za późno. A też przedłużyli tą premierę tego Warcrafta, pamiętam. Było 2 miesiące.
Jaki masz setup PC-ta? Ryzen 7 2700X i RTX 2070. WoW jest teraz super. To z logo możesz o tym pogadać.
Logi. 10 złotych.
No ale ja gram w
O, Logi donate dał.
Może next Akali?
Classica, no. Słyszałem, że
Chciałbym
Ale nam chodzi o
ten...
zobaczyć ją w twoim wykonaniu.
Warcrafta 3.
Za Kassadina też się nie obrażę, papę.
A nie, no WoW powiedział, jest teraz super, bo czytam czat.
No ta, no wiem, ale nam chodziło o Warcrafta, że skopali tego Reforgeda, nie?
No tak, ale naprawili bardzo szybko i nie jest dalej to samo, co obiecywali, ale dużo naprawili z tego, co czytałem.
Co oni tam w końcu zmienili? Bo ja nie grałem w to po tych.
Logi zagram to Akali. Dzięki wielkie za donate.
No dali te takie dodatkowe scenki i tak dalej. I naprawili masę też bugów było.
Mhm.
Powiem sobie, wszyscy ci pro gracze, którzy grali w tego Warcrafta, bo dalej była tam jakaś scena sportowa, to wyszedł ten Warcraft, wszyscy się tym podniecali, to oni <laughs> to był tak zbugowany, że nie mogli w to grać i musieli dalej na tej wersji z 2003 roku grać Warcrafta trzeciego.
Mumu.
Bo nie mogli
To mocny wstyd. O kurwa, ale się kolego kopałeś.
na to sportowo grać.
O kurwa.
Gdzie ona potem da żyć, gdzie ta Katarina?
A, ale zabiła. I tak to w plecy jest. Ona ma pierwszy level, ale udało im się mnie sprzątnąć. Ej, zagram z tirem, nie wiem.
Bez flash, znaczy bez Ignite.
Tego tira chyba... On jest dobry, bo teraz kupujesz za 400 golda, stakuje ci się w tle. Czy uważasz, że akcje CD Projekt pójdą w górę?
Kurde.
Czy warto inwestować? Nie, myślę, że długoterminowo mogą pójść w dół. Ale teraz mam akcję na przykład. Debil.
Fajny jest ten tier, tylko dla magów boli, że nie daje tego shielda już, nie?
Dzięki za patrona. Co fajne?
Co kiedyś na aktywie.
Archangel.
No, nie daje już tego shielda, szkoda.
W ogóle bardzo mi się podoba to, co zrobili z Brandem.
No, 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 strasznie fajnie.
Fan się nim gra. To E wcześniej było takie, że tylko było do wzmacniania efektów innych spelli, nie? W sumie. A teraz możesz je same rzucić i to jest spoko.
No.
Ale na przykład nie wiem, czy nie przesadzili z E na tym. Na jakimś celu podpalonym.
Ten zasięg no jest cholernie duży.
O. Bo patroni się wszyscy odnawiają, muszę wyciszyć.
Za mało osób gra tym Brandem, no chcę, żeby oni go znerfili, ale on jest za silny, mi się wydaje. Szczególnie na linii. Spróbuj sobie zmaksować drugie E. Mi się wydaje, że nawet pierwsze E dałoby się zmaksować, bo to E jest...
Tak, no. Ono jest teraz takie...
No jak grasz na Katarinę, to na pewno się opłaca, nie?
To jest pewny ten. Nawet możesz rzucać W na miniony i zawsze obijasz wtedy z E, nie? To jest spoko.
Mi się ta Katarina pod AD podoba, potem hity, bo ona fajnie z tych basiców kosi, to jest też fajne.
Mhm. Autoatak, autoatak na przykład, jak się krakenik odpali.
No.
Uuu.
Jak pan ten strasznie dużo z tej dzidy z rzucania bije, co jest na linii?
On bije tyle samo z rzucania.
No właśnie, nie wiem, jakoś tak dużo.
Nie, ono w ogóle nie jest mocniejsze.
Nie powiem ci, no chcesz, że dostaję mordę, buły.
O, fuck. Uuu.
Więc nie wiem.
Koleżanko.
Może być mocniejszy troszeczkę.
A, tak przypomnę, jak są patroni, którzy są na Discordzie, to teraz na Discordzie jest specjalny kanał dla patronów i możecie sobie kolorki wybierać.
Pog.
W sumie nie wiem, czy zaczynać od Liandry. Zapytaj chłopaków, co sądzą o zapowiedzi lolowego MMO. Słyszeliście?
No będzie na początku roku.
A, bo ty Fizz nawet wysłałeś coś, nie?
Tylko nie pokazali jeszcze nic, nie?
No my też dzisiaj z Fizzem gadaliśmy, że jeszcze dwie gry od Riotu zostały, ta ich bijatyka i właśnie te MMO, co zapowiedzieli.
No, Mumu to jest.
Na tym.
Tak, by the way, myślę, że najlepsza rzecz, jaką zrobili, od dawna, to i w ogóle coś, co robią dużo lepiej od innych, to ten Riot Forged, nie? To jest spoko. Że wychodzą gry, na produkcji których oni jakby w ogóle nie muszą pracować, nie? Że te gry się jakby same produkują, ale pracują na markę Riotu.
No ale są pod ich skrzydłami, nie? Czy jakoś tak.
No, że jakby w tym uniwersum.
No bo na razie wyszły te karty, to są okej, te karty Valorant to tam nie wiem, nie grałem tyle, ale też chyba jest okej. Ale CS-a nie wybije niestety. Ale za bardzo do CS-a podobny moim zdaniem.
A, no.
Teraz ten Wild Rift jeszcze. I Wild Rift też mi się
Panteon bez erki jak coś.
Ja zejdę, ja zejdę.
wydaje, że będzie sukcesem.
Możemy go ciupnąć?
Możemy. Kurwa, zabiłem te miniony.
Lecę. Nawet.
Złapiesz go? Jak tu jest Amumu, to mam przypał.
O nie.
On nie ma E jeszcze przez chwilę.
O, przypał, nie Jest samemu.
No, Panteonek tam.
Amumu? O nie, rozdzielił się damage, najgorzej.
Dobrze, dobrze.
Pasywa nie siadła.
Idę to po... Myślisz, że jest taka tempa?
Nie mam pojęcia. Mam się dać złapać?
No.
Tyle wejść na
Ty ją możesz złapać? Dobra, creepy traci.
Nie bardzo, ale odciągnę. Expo będzie.
O, kanonika traci.
Idę topa.
Valorant lepszy niż Kupsko, lepszy niż CS. Valorant, ja szczerze w Valoranta na przykład nie gram. Był donate? Czekaj. Może Nexakali? O, jest. Sorry, miałem wyciszone na chwilę powiadomienia. Siemanko, byku, oglądam cię od niedawna, chciałbym, żebyś zagrał Azirem, sztos by było. Na razie Akali będę grał Nexta, a później zobaczymy. I może zagram Azirem, ale nic nie obiecuję. I Kyoshi, dzięki wielkie za donata. Ja Valoranta nie lubię na przykład, bo ma statyczny model taki, nie statyczny, nie wiem, czy to dobre słowo, ale bardzo mało dynamiczną jest strzelanką, nie? Jakby ja lubię takie gry jak Overwatch na przykład,
I Apex, nie? Na przykład.
Apex Overwatch, no. Overwatch jest na przykład taką grą, która jest jakby dynamiczna, ale przez inne względy czasami jest trochę statyczna. To tak ciężko wyjaśnić komuś, kto nie grał.
No bo oni mogli pójść dwie drogi, nie?
Ale kompozycję drużyn robią coś takiego.
W tym Valorantem dwie drogi mogli pójść właśnie w takiego Apexa albo właśnie coś bliżej CS-a.
Aha.
Takiego statycznego. No i poszli w stylu
Tak, ale oni, no nie wiem, to był świadomy wybór, nie? Jakby ciężko tutaj coś powiedzieć. A Mumu idzie w stronę topa jak coś.
A, cały czas idzie w stronę topa. Idę do bazy. Nie da się grać na Panteonu.
<laughs>
<laughs> Taka prawda.
Iść po łychę fizy.
No, po tej grze idę właśnie.
Ej, logo, ostatnio gadaliśmy. Z kilkoma osobami takie robiliśmy. O kurwa, zabija mnie, prawda?
Oj, sunik nie trafiony.
Jeszcze ty mnie ten... Logo, czemu masz taką brzydką czcionkę na miniaturkach?
Grzegorz Grzegorz. 2 złote.
O co ci chodzi?
Ej Noxy, zagrasz po Akali Yasuo?
No bo takie zawsze używałem i została taka, no.
<laughs> To już jest tradycja.
Grzegorz, na razie, no nie wiem, zobaczymy, ale nie wysyłajcie mi donate'ów, żebym grał jakimiś pikami jak coś, bo ja jakby będę grał tym, na co mam ochotę i może wezmę to pod uwagę, ale to wiecie, na przykład no, powiedzmy Akali wydała mi się fan, to powiedziałem, że później zagram Akali. Ale to powiem ci, Logo, ta czcionka twoja, to jak coś mi się wyświetli, to tak, no nie wiem, troszeczkę mnie boli.
Mogę zmienić, ale musisz mi podesłać jakąś fajną przynajmniej.
Fizz jest świetny w miniaturki.
No to Fizz mi pomoże.
O, on na pewno ma. O, Panteon, Panteon. Ej, Fizz tutaj? Na blue, od blue będzie. Jak kajtujesz, to na dół kajtuj.
Tutaj rodzinowy.
Jak...
Powiem ci.
O! O kurwa.
Nie udało się pod choinkę go zawieść.
Weź, jeszcze.
No dostał troszeczkę, to kurwa. <laughs>
Nie no, on się wypala.
No. No. Mogłem w dół chyba iść. Ale fajnie, a mu... O, a skacze Panteon na midę.
Naprawdę ma erkę? Ale dziwnie. Ona używała przed chwilą erki. Dosłownie ja zginąłem, wróciłem i ona znowu mnie zerkowała.
Ajajaj. Ja zabiję tego Panteona teraz, bo będę miał Ghost.
Tam się trzeba dużo bardziej pozycjonować. Ja lubię taki model strzelania, ale w dynamiczne shootery też lubię grać. Dla mnie... W dynamicznych shooterach pozycjonowanie też jest ważne. To nie tak, że nie jest, nie?
Kiyoshi. 3 złote 50 groszy. Kurde, musisz zagrać Azirkiem, bo uczę się właśnie i chciałbym go ogarnąć, wiesz jakie runki i jak budujesz papę.
Yoshi, ja nie gram Azirem, także ja nie jestem jakimś ekspertem od buildów. Ciekaw jestem, czy dalej Mandate'a można.
No się nic nie zmieniło, dalej. Nasza stufa pewnie robisz. I tyle. I potem z Mythica to pewnie coś z Manu musisz zagrać, bo się z Many kończy.
Ja nie wiem, czy można mówić, że się nic nie zmieniło, bo mi się wydaje, że w ogóle szli tego.
Ale chodzi o to, że nasza stuf się nie zmienił, dalej jest dobry na Azirze. Core przedmiotem.
Ta, no nasz Rustów jest dobry. Nawet lepszy, bo więcej attack speeda i więcej AP.
No.
Ale Mandate'a szli przez chwilę. Tak mi się wydaje.
No pewnie działało jak te kulki żołnierze, nie?
No. Tak, on działa, broken.
Na takie kulki, no. Dziwne to jest, że to nie jest niby twoja postać i to tam prokuje ten mandat, ale tak cholernie widziałem, że znerfili obrażenia tego mandatu.
Kurwa, weź. Ja pierdolę, jeszcze tym W dostałem, a muszę przestać się wbijać jak debil.
Co on za it? On ma całego Eclipse'a!
Q mogłem
Dobra.
Żarowa żarówek.
zachować też by zadziałało.
2 złote. Nox, dzięki tobie zacząłem grać Panteonem i jest giga op.
Czemu ma całego Eclipse'a, chłop? Nielegalne to powinno być.
To prawda, Panteon jest strasznie mocny.
Ho, ho, ho.
Jest silny, jest. No ja
Mi się wydaje, że Pantheona można by też zagrać nie pod Eclipse'a, tylko pod Prowler's Claw i to też by było całkiem niezłe.
na dwóch itemach będę go robić jak coś.
To jest to, co doskakujesz do kogoś? To jest to?
Tak, no.
No, to jest na secie broken. Na wszystkich takich bruiserach jest. Na Dariuszu też pewnie to jest mocno.
Zadaje 100 damage'a, 30% AD i potem zwiększa ci przez 3 sekundy damage.
Stride Breaker?
To Q Pantheona to ja nawet nie chcę myśleć, ile jebnie.
To jest doskok, daje slowa, co daje obrażenie, jeszcze zwiększa zadawane obrażenie.
Mhm. Slow, daje slowa?
No, chyba daje slowa.
Mi się wydaje, że slowa nie daje.
A mówicie teraz o Stride Breakerze, tak? O tym niebieskim.
Nie, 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 Prowler's Claw.
A, Prowler nie daje słowa, no. Stride daje.
A Kata schodzi na dolną dżunglę. O, racja.
Ja biorę jego reda, tego.
Napój lift. 3 złote. Siema logo, dzięki za różne poradniki do championów i za ciekawy pomysł na ścianę z fototapetą uśmiechnięta buźka.
A, Mumu to jest... Guess what?
Spoko, mordo.
No czemu tutaj?
Dzięki za donata.
Dajcie mi śmierć.
Jak coś logo, to donacik był do ciebie, że masz koks fototapetę. W ogóle u ciebie to tak wygląda, że ja nie byłem, przez długi czas nie byłem pewien, czy to nie jest green screen.
No, sam to sam kwadrat.
Ja myślałem, że w kosmosie logo lata.
<laughs>
Logo czemu?
To taki prankster, tak naprawdę w kosmosie.
Nie polecam, tyle pieprzenia się z tym jest.
No logo pewnie na tym, na krawędzi ziemi siedzi i tam wiesz, jest kosmos.
Kata schodzi? O, niedobrze się dzieje.
Logo, czemu nie masz hełmu kosmonauty? Przecież nie możesz oddychać.
No przecież to jest okno, nie?
No a. Czemu nie masz grawitacji?
Właśnie mam przecież. No.
Czemu masz grawitację?
Jakbym nie miał, to bym latał sobie.
Oszust, masz grawitację.
Nie mów, że przeżyję. Myślałem, że to jest 1 za 1 w najgorszym przypadku. Ale dobra, teraz mam pierwszy item. Ej, to jest chamskie, że nawet jak ogram go, nawet jak wyczekam.
Nie, nie. Też mam tak. Noxy.
No.
<laughs> Gdzie tam Fizz jest w rogu gdzieś?
<laughs> Ej, dobra. Ostatnią śmierć już mam w tej gierce, czat. Teraz z górki, bo już mam pierwszy item.
Mam dość, mam dość, mam dość, mam dość, mam dość, mam dość, mam dość.
Spokojnie, fiszka.
A, logo właśnie, bo ty z tym mandatem to chyba nie skumałeś w ogóle, jak to działa. Bo podobnież ty myślałeś, że to się nakłada jako sojusznik damage.
No bo...
Ale tu chodzi o pierwszą część damage'a. To ta druga część się nie aktywowała.
No ta druga więcej zadawała, to było główne obrażenie.
Nie, nie, nie. Teraz zadaję więcej.
Nie wiem. Tak? No to chyba, że tak.
Idę na mida.
Czyli po prostu za dużo obrażeń robił ten pierwszy tik, który każdy może aplikować, tak?
A tu... Tak, bo tu chodziło o to, że ten pierwszy tick nie ma cooldownu. To drugie nawet ma cooldown, tak ci powiem.
A. Bo na początku myślałem, że to jest tak głupie, że on sobie sam zwija jeszcze ten pierwszy tik.
Panteon, Panteon? O! Dobra, leży. Żyje Kata, Vel'Koz też żyje. Tędy, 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 tędy.
Ta.
O, Vel'Koz. Zabita Kata? Nice. Ale nie dogonimy ich. No, bo ten tick logo wtedy w ogóle robił prawie tyle samo, wiesz? A tak by the way to jest kolejny nerf, który przewidziałem, jak będzie wyglądał, bo w sumie mówiłem, że pewnie właśnie znerfił damage na tym.
Ja też wiedziałem, że ten nerf będzie, bo widziałem, że na arce to składali i to było strasznie obrzydliwe na tej arce.
Mhm. Tak. Znaczy nie chodzi mi o to, że nerf tego, tylko jak naprawią, bo scale mi się kiedyś udało przewidzieć, że zamienią erki, pasywę miejscami. I tutaj też przewidziałem, że pierwszy tick znerfią, a drugi zbuffują. Ja zamykam ich. Idziecie? O kurwa.
Lulu, idź sobie na mida, bo niepotrzebna jesteś na bocie.
Czy to mu jakoś szybko się nie... <laughs>
Nas.
O kurwa, bariera. O, co?
Kakaowy włamywacz. 4 złote 8 groszy.
Ale to długo trwa, okej.
Siema, jak długo grasz w Lola?
Disgusting.
I czy pokażesz skórkę, która najbardziej lubisz grać, jedna tylko?
No strasznie długo jest to do Branda.
Czy pokażę skórkę, którą najbardziej lubisz grać?
Dobrze.
Kurde, nie wiem, czy taką mam. Ja to trochę mordo gram chyba wszystkim i ja generalnie na skiny w ogóle nawet nie patrzę, nie? Także nie mam ulubionego skina.
Nie masz ulubionego skina, Noxy?
Nie mam ulubionego skina. Mam serię skinów, Blood Moony lubię w sumie.
Mój ulubiony skin to żółty fizz. Czaisz?
To nawet skin nie jest z chroma. Do normalnego.
No jest.
Dawid, bardzo miło mi, jak lubisz oglądać. O, cześć.
To skina.
O, zamykamy ją? O.
O.
O. O.
Hmm.
O. O.
Kurcz.
XD. I podpalony tamten asystę mam. Chyba go zabijecie.
Jezus, będzie ten Vel'Koz z mackami machał.
Na dół. Dobra. Nice.
Pewnie logo wysnajpił na Vel'Kozie i mackami macha tutaj.
<laughs> Na pewno.
Przestań machać, logo. Macki macha.
XD. O, nie złapałem. Już byłem pewien, że dostanie ta MF-ka.
Skąd się... Ej, w czasie Q się da tego itema użyć do dasha, tylko że nie przesuwa ci Q. Pozostaje z tyłu Q za tobą. Co jest?
Zostaje z tyłu? Bez sensu, bo w sumie na tym nawet jest.
No ma flashu. Bez sensu. W ogóle słyszałem, że Garen z Prowler z Clawem to jest jakaś nie do powstrzymania bestia. Taka, że wiesz, że widzisz go i jeszcze masz.
Mhm.
Bestia.
Uuu. O!
Coming.
Uciekaj, uciekaj. Nice. O, Dark Harvesta zgarnąłem.
Coming. A możemy zdziurować ich tu? Nie bez ten Vel'Koz.
Coś możemy zrobić.
Jakiś dziuring? Ojej, no patrz, macki. I już rzuca, żebym pinka nie zniszczył. Ci gdzieś. Dobra, wkurzyłem się. No super się wkurzyłem. Super się Noxy wkurzyłem, nie?
No, zajebiście.
No ma.
Ale powiem ci, że w ostatnim momencie mnie uratowałeś. Ej, bo ta AD Kata to jest o tyle słaba, że jakby... O, inaczej. O tyle się nieprzyjemnie na nią gra, że ona w każdym momencie może ci nawet z łapy zajebać, nie?
Napój Rift.
Z tym boczkiem.
2 złote 22 grosze.
No to.
Noxy, co myślisz o Darius pod AP? Czy jest taki build wykonywalny i sensowny?
Bez flasha jest ta MF-ka też, jak coś.
Nie jest sensowny.
Coś to
Ani jednego skalowania chyba nie ma.
No nie, prezent!
Darek.
Chcesz prezent zabić?
Tak.
Koniec świąt?
Stun, dobra.
Odpakuj prezent, Fizu.
Ja się wracam.
Dobra. Elegancko. I back to the game.
O, pomożesz?
Ujemny.
Czy nie? O, dobra.
A!
Ha! Kurde.
Ciuj! No nie.
No dobra. Jakby dostał Q, to pewnie byś go zabił.
No, ja rzuciłbym Stridebreakera mu. W ogóle muszę wyczuć ręcz tego, ale jest strasznie duży.
Nie bardzo wiem, co zrobić z goldem. I nie mogę sprzedać. Nie mogłem sprzedać potki.
Brrr, brrr. Idę na bota. Fajnie się splituje bota.
O fuck. Ale gold chujowo ułożony.
Idziesz na bota? Nigdy nie przychodzi do ciebie bota, bo on wybrał topa, więc idzie na topa.
Tego Archangela dokończysz, nie? Bo go zaraz masz, czy nie?
Właśnie nie miałem golda na całego. Wydaje mi się, że będę zbierał na tego. Na Demonic Embrace'a. Na razie wydałem na Mejai'a. Żeby cokolwiek mieć. W sumie na 10 stackach to tak nawet worth zaryzykować.
Tego speeda masz 10%, to nawet sporo.
No. Ogólnie, nie wiem, to liczba.
O!
Siu, siu, siu.
Katy nie ma? Możemy jej Fizz porobić.
Ale zdodżowałem.
Nie daj.
Gościu.
Dobra, nice, nice, nice.
Haha. Pozdro!
Ładnie, ładnie, ładnie.
No i się.
Ale easy.
Jeszcze jeden. Nie spociłem się nawet.
Ale oni tam w Nvidia muszą mieć kosmiczne komputery, jak na GeForce Now, Cyberpunk pobugowane całe ultra, cały śmiga w ultra bez problemu. Wiesz co, nie jest aż tak dobrze, szczerze.
Nie, po prostu ten.
Ale nie, jak grałem w GeForce Now, to poniżej 60 klatek chyba miałem.
No ale wiesz, no to pewnie są komputery z siedziby tego przyniesione.
Co to jest?
<laughs>
No to jest ten jeden komputer, co działa tam w NASA.
Ten jeden, jedyny komputer, na którym działał ten cyber. I tam ledwo 60 FPS. Coming!
Ale useless flash. No dobra. Co to za odgłosy w tle? Chyba cichutko muzyka jest. Ja miałem stałe 60. Powiem ci tak, jak ja grałem, to 60 chyba nie było.
A że ja unstoppable.
FPS-ów.
Dopiero byłem feeding. Feeding spree miałem dopiero. Jeśli grasz Dariusem. Ale komplement czy obraza teraz? W świecie Lola nigdy nie wiesz, czy to jest komplement czy obraza. Jak ktoś napisze, że dobrze zagrałeś.
Ja nie pamiętam, a ten twój item Fizz to jest dash z damage'em dookoła później, nie?
I łańcuchy nakładasz na mordę chłopowi.
Slowem. To jest ten slow, no. Mi się pomyli.
To jest zajebisty item ogólnie. Strasznie silny jest. Taki ma.
No w sumie fajny, bo Darek pasywę wykorzystuje mocno, nie?
Patrz, jak kupię, tak, i właśnie ja mam 6% bonus już mówiąc speeda, nie? I to jest tak.
Ej, a dlaczego? Okej. A, dobra, zbugowane było chyba.
Lecę. Patrz Noxy, będę biegał szybko.
XD?
Brum brum.
<laughs> O kurwa. <laughs> Okej.
<laughs> Lecimy na Dragona.
O, szybki. O! Masz przyciągnięcie jeszcze?
Mam. Tam przyciągam sobie. Bum.
I guess. O, cześć Katarina.
Fajny jest ten item straszny, no. Na Dariusa jest idealny.
O, ale mam speeda.
I lecę. Brrrr. Usain Bolt. Patrz, nie da się.
Ale jesteś martwa.
O jest.
Uuu.
Gdzie jest? A tam jest martwy.
Tutaj leży na rzece.
Czekaj, czy ja się leczę creepów w lesie z tego Q?
Ej.
Co jest? To zmienili na Dariusza?
Ta, nie, to dawno zmienili, ale tylko z epickich.
Nie no, uleczyłem się z czerwonego. To jest epicki?
Do stabilności ligi i twoich problemów z FPS-ami może jest to spowodowane, że grasz w 2K. No, możliwe, ale jakby na RTX-ie 2070 rozdzielczość nie powinna być problemem, nie?
Oj, oj!
<laughs>
Jak złapany został, nie? Za włosy tam.
Ej, Brand jest, bez kitu. Ostro porąbane.
No jest fajno, klikasz R-kę w chłopów i oni modem.
Tak. Na samą R-kę giną, nie? Teraz.
Pokaż, ile Leander zadało, jak możesz.
3400.
Sporo, no dużo.
<laughs> Fizz tam się bawi.
No wa, siup, siup.
<laughs>
Bum! Podchodzisz do szmaty i nawet nie
Chyba Fizz nową linię zaczynasz mainować.
patrz, patrz. O. Cyk. Daj mi.
Chyba Fizz stajesz się top mainem.
Nie, to tylko jedna gra. <laughs> Wcześniej byłem jungle.
Kurde.
Pyk. Ja idę po itemy do bazy, nie kończcie. <laughs> Don't end. O, nie skończyliście. <laughs> Ale Noxy musiał tę erkę wziąć.
Nie no, kurde. Value, nie? Goldzik.
No to. Czekaj, co ja mogę kupić? Co by pasowało? Albo Force. Ty jakby wziął Force of Nature i biegał jeszcze szybciej.
Seraf teraz żadnego bonusu nie ma dodatkowego, nie? Dosłownie nic. Ej.
Ta.
No, okej. Mana increase. Też daje mana increase ten? Nie wiem, czy mana increase'a nie daje.
Kolejny. Zaraz mam 16, to będzie przepiękne. 16, dajcie mi 16. Dobra, kat, chodź.
No, chyba będzie... O.
Ajajaj.
No powiem ci, że tego się nie spodziewałem.
Nie.
Że ucieknie ci.
Też. Dobra, lecę tędy. Pa. Tutaj dodge.
Czy będzie kiedyś Overwatch z widzami?
Odchodzisz.
Tak, myślę, że tak, ale to nie wiem, czy nie bardziej... O kurwa, groźnie się zaczyna robić.
Penta.
Chyba popękają.
Nie!
O, ale popękają.
Zresetowałem się Dobra, Noxy, ty pentuj.
Tak, ale to pasywa moja w sumie. Teraz spawn campimy.
Dobra.
Może tylko arkę rzuciłeś, Noxy, tak bez żartów i było jedno. <laughs>
Tak, no, chociaż to nie była sama RK, bo na kimś wcześniej nabiłem pasywę chyba, nie?
No ale ta pasywa wybucha to też daje chyba stack pasywy jednej, nie?
I oni...
Tak to działa.
Tak, ale dlatego, że wcześniej na kimś złożyłem, to się tak poskładało, że dostawali potem na zmianę. Idealnie. O kurwa! <laughs> Okej, I guess. To co, Logo?
Dobra, nie wiem.
Mówiłeś, że musisz się zbijać.
No ale gadam z wami jeszcze.
Nie no, wiem.
<laughs>
Ale chodzi mi o to, że grać mogłeś. Ja słyszałem, że jak się zatańczy taniec deszczu, po czym krzyknie Demacia, to Cyberpunk odblokowuje więcej niż 120 FPS-ów.
Ork się sam nie wyek.
Patrząc na to, jak dziwne metody działają na dodanie sobie FPS-ów, to nie zdziwiłbym się.
Mnie tylko najbardziej śmieszyło to, że jak na PS4 działał ten Cyberpunk, te memy z tym wszystkim, to mi się najbardziej podobało.